Serdeczne podziękowania dla moich patronów i patronek w serwisie Patronite. Dziękuję za to, że wspieracie moją audycję. Jeżeli chcesz dołączyć, zachęcam do budowania nowej jakości mediów razem ze mną. A teraz zapraszam na podcast. To będzie szybki komentarz w podróży. Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Dzisiejszy komentarz przygotowała dla Państwa Patrycja Mizera. Dzisiaj rozmawiamy o tym, że Sierra Leone zakazuje małżeństw dzieci. Na początku lipca prezydent Julius, Julius Maada Bio ogłosił, że Sierra Leone zakazuje małżeństw dzieci. Podpisana umowa ma na celu chronić dziewczęta w tym kraju. Czy to wystarczy, żeby realnie poprawić komfort życia, zwłaszcza młodych obywatelek tego kraju? Posłuchajcie. Na wstępie tradycyjnie przytoczmy kilka informacji o regionie. Sierra Leone to kraj o powierzchni wynoszącej ponad siedemdziesiąt jeden tysięcy kilometrów kwadratowych, który leży w zachodniej Afryce. Jego populacja liczy prawie dziewięć milionów mieszkańców, z czego większość, prawie osiemdziesiąt procent, wyznaje islam, a resztę stanowią chrześcijanie. Sierra Leone jest członkiem Unii Afrykańskiej i ECOWAS, czyli Wspólnoty Gospodarczej Państw Afryki Zachodniej. Gospodarka tego kraju opiera się głównie na eksploatacji diamentów. Większość ludności zajmuje się rolnictwem, starając się zaspokoić własne potrzeby żywieniowe. Sierra Leone jest jednym z najsłabiej rozwiniętych państw na świecie. Charakteryzuje się wysokim poziomem ubóstwa, który w dwa tysiące dwudziestym roku osiągnął prawie sześćdziesiąt procent. Poza tym kraj boryka się z nierównościami dochodów oraz wysokim bezrobociem wśród młodzieży, wynoszącym aż siedemdziesiąt procent. Jak wynika z raportu Światowego Programu Żywnościowego, w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku blisko osiemdziesiąt procent populacji cierpiało na niedobór żywności, natomiast dwadzieścia procent gospodarstw domowych doświadczało poważnego niedoboru żywności. Gospodarka Sierra Leone do tej pory mierzy się ze skutkami wojny domowej, która miała miejsce w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do dwa tysiące dwa. Według prognoz Africa Development Bank kraj będzie rozwijał takie sektory jak górniczy, rolnictwo, produkcji, budownictwa i turystyki. A teraz powróćmy do tematu audycji. Jak dotychczas wyglądała kwestia małżeństw dzieci? Do tej pory w Sierra Leone około trzydzieści procent dziewcząt wychodziło za mąż przed osiągnięciem pełnoletności. W związku z tym, że wśród lokalnej społeczności dominuje patriarchalny model rodziny, powszechnym był zwyczaj, że ojcowie zmuszali córki do małżeństwa. Agencja O N Z do spraw dzieci oszacowała, że osiemset tysięcy dziewczynek żyjących w tym kraju zostało mężatkami przed piętnastymi urodzinami. Warto wskazać, że ta tradycyjna praktyka pozbawia młode dziewczęta szans na zdobycie wykształcenia i podjęcie pracy w celu uzyskania niezależnych środków na utrzymanie. Duży problem stanowi również wysoka śmiertelność Okołoporodowa, bowiem sporo kobiet rodzących dzieci to nadal nastolatki. Według raportu UNICEF kobiety i dziewczęta w Sierra Leone pozostają w tyle z powodu między innymi nierówności prawnych, społecznych, instytucjonalnych i kulturowych, a przemoc wobec nich pozostaje powszechnym problemem. Nierówne szanse są pogłębiane przez takie czynniki jak właśnie wczesne małżeństwa, ciąże nastolatek i okaleczanie żeńskich narządów płciowych. Jakie zmiany wnosi nowe rozporządzenie? W myśl nowej ustawy poślubienie dziewczyny, która ma poniżej osiemnastu lat, obarczone jest karą grzywny w wysokości około czterech tysięcy dolarów i lub pozbawienie wolności na okres co najmniej piętnastu lat. Prawo zabrania również mężczyznom zamieszkania z nieletnimi dziewczętami i przewiduje pakiet odszkodowań dla tych, które wejdą w związek małżeński lub zajdą w ciążę przed osiemnastką. Co więcej, zgodnie z nowymi przepisami karze podlegają również świadkowie ślubu z udziałem nieletniej, czyli na przykład jej rodzice lub opiekunowie, a nawet goście takiego wydarzenia. Warto dodać, że na czele dążeń do wprowadzenia wspomnianej ustawy o zakazie małżeństw dzieci stała pierwsza dama Sierra Leone Fatima Jabe Bio, której w dzieciństwie udało się uniknąć wejścia w związek małżeński ze względu na wybuch wojny domowej w kraju. Jednak, jak sama podkreśla, wewnętrzna trauma i ból pozostają w niej do dziś i motywują do działania przeciwko tej praktyce. Komentując sprawę powiedziała: nadal nienawidzę mojej najbliższej rodziny za to, że próbowała to zrobić. Małżeństwa w tak młodym wieku powodują odebranie dziecku marzeń i zniszczenie go, zanim jeszcze dowie się, kim jest. Pierwsza dama zadbała o huczny przebieg ceremonii podpisania nowej ustawy, tak żeby rozniosła się szerokim echem i była inspiracją dla innych krajów. Warto dodać, że symboliki całemu wydarzeniu nadała obecność ośmioletniej córki pary prezydenckiej, która patrzyła, jak jej ojciec podpisuje dokument. Prezydent Bio powiedział, że nowe prawo jest latarnią nadziei w Afryce, gdzie kobiety mają nieograniczone możliwości, by być sobą i decydować o swojej przyszłości oraz inspirować świat. Ustawa niewątpliwie jest przełomowa, ale czy to koniec problemów młodych obywatelek Sierra Leone? Otóż nie. Niestety do pełnego sukcesu brakuje jeszcze uchwalenia reformy zakazującej okaleczania żeńskich narządów płciowych, o którym szerzej mówiliśmy w kwietniowym odcinku o Gambii. Uważa się, że praktyka F G M jest ściśle powiązana z małżeństwami dzieci, ponieważ przez wielu postrzegana jest jako prekursor związku małżeńskiego niezależnie od wieku. Istnieje bowiem przekonanie głęboko zakorzenione w tradycji, że dziewczęta bądź kobieta musi zostać obrzezana, żeby nadawała się do małżeństwa. Aktywiści walczący na rzecz praw dziewcząt są zaniepokojeni oddzieleniem od siebie tych podstawowych kwestii praw człowieka, szczególnie biorąc pod uwagę fakt, że w przypadku Sierra Leone praktyce F G M zostało podane aż osiemdziesiąt trzy procent dziewcząt i kobiet. Bardzo dziękuję Państwu za odsłuchanie dzisiejszego komentarza. Kłaniam się nisko.